Siema, z okazji Twoich 18 urodzin chciałabym Ci życzyć gro szczęścia, zdrowia, pomyślności, dobrych ocen, żebyś dobrze zdał maturę, żebyś został przyjęty na studia w Poznaniu, jakiejś ładnej dziewczyny, no żebyś się nie zmieniał, był zawsze taki, jaki jesteś, żebyśmy zawsze mogli sobie powspominać te nasze czasy gimnazjalne. No i ogólnie wszystkiego dobrego, do zobaczenia na imprezie i
Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęścia, pomyślności, dużo miłości, słońca w sercu, wszystkiego, czego sobie zapragniesz.
No siema. Jako że kończysz 18 lat dzisiaj właśnie, tego dnia 12 marca, tak więc ja Ci życzę wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia, dużo zdrowia, żebyś sobie znalazł jakąś fajną dziewczynę i żebyśmy ją polubili oczywiście, bo musimy ją zaakceptować. <laughs> No i żebyś w końcu wyszedł z tego kółka Forever Alone jako pierwszy z nas. Może nam się to też kiedyś uda, zobaczymy. Życzę Ci, żebyś dobrze zdał maturę, żebyś dostał się na studia w Poznaniu, żeby nasze wspólne mieszkanie może kiedyś wypaliło, żebyś często przyjeżdżał do Szczecina i się z nami widział. Życzę Ci spełnienia Twoich wszystkich marzeń. No i co? I żeby Ci się ogólnie układało, nie? No.
Mateusz, z okazji twoich 18 urodzin życzę ci wszystkiego najlepszego, gro szczęścia, szereg przyjaciół, dużo miłości oraz zajebistej zabawy podczas imprezy, która ciebie czeka. No i oprócz tego takie standardowe 100 lat, szczęścia, tiruriru i żebyś 17 marca obudził się bez kaca. Tyle.
Mateuszku Koci Brzuszku, życzę Ci wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, ale takie życzenia składamy każdemu, więc to nie jest wyjątkowe. A Tobie tak wyjątkowo życzę tego, żebyś dostał się na studia do nas do Szczecina, żebyśmy robili grube melanże u Ciebie w akademiku, razem z naszą ekipą, która mam nadzieję nie zmieni się nigdy. Będziemy tak samo się dobrze bawić i tak samo dobrze czuć się w swoim towarzystwie. Żebyś znalazł tą jedyną ukochaną, która będzie dla Ciebie najważniejsza. No i żeby Ci się ułożyło w życiu tak, jak Ty chcesz, a nie tak, jak wszyscy inni chcą. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.